W sobotę w Puławach Wisła Puławy Stal Mielec, z nami drugi trener Stali Maciej Serafiński. Trenerze, jak wyglądają przygotowania biało-niebieskich do meczu, który urasta do takiego spotkania bardzo, bardzo ważnego?
Witam serdecznie. Jesteśmy po analizie meczu ostatniego z Podbeskidziem. Wszystkie elementy, które nie wychodziły, które zawodziły w tym meczu, są już przeanalizowane i praktycznie zamykamy ten temat. Myślimy już o właśnie kolejnym meczu w Puławach. Na pewno niebezpieczny przeciwnik, groźny, tak samo z ataku szybkiego, jak i w grze kombinacyjnej. Natomiast jesteśmy zmotywowani do pracy w tym tygodniu nad tym, żeby wreszcie spełnić ten nasz cel, prawda? Potrzebujemy tych punktów. W ostatnich meczach nie punktujemy i tylko o tym myślimy, aby wreszcie zapunktować, aby wreszcie zapewnić sobie to utrzymanie. Nie mówię tym konkretnym jednym meczem, ale w najbliższych meczach i każdy teraz ten mecz, który się zbliża, jest praktycznie meczem najważniejszym. Z respektem i prawda, z szacunkiem do przeciwnika podchodzimy do tego spotkania, ale nie ukrywamy, że jedziemy tam na wojnę piłkarską i będziemy walczyć o każdy metr, każdy centymetr boiska, żeby stamtąd przywieźć cenne dla nas, bardzo cenne dla nas punkty.
Ostatnie mecze pokazały to, że teraz jeszcze bardziej musimy być skonsolidowani, musimy być zespołem. Tego na pewno nie zabraknie i myślę, że zaowocuje to na boisku. Tutaj czeka nas bardzo trudne spotkanie, ale jesteśmy bardzo skoncentrowani i przywieziemy stamtąd korzystny dla nas wynik.
Analizy poprzednich spotkań zrobione, wiecie co poprawić.
Tak, zgadza się. Na pewno przeanalizowaliśmy dogłębnie poprzednie spotkania. Niestety nie układały się po naszej myśli, ale zespół poznaje się po tym, jak kończy, a nie jak jest w trakcie, czy jak zaczyna i na pewno sobie damy radę. Ja wierzę tutaj w to, że już w najbliższą sobotę osiągniemy korzystny wynik.
W Wiśle Puławy macie coś do udowodnienia, bo jak zaczynała się ta dobra seria Stali Mielec jesienią, z Wisłą Puławy w Mielcu była wpadka, czyli czas na rewanż.
Dokładnie, ale szczerze dopiero teraz o tym sobie przypomniałem. My myślimy tylko już o najbliższych jakby spotkaniach, o tym, że przeciwnik, który na nas czeka, na pewno będzie podwójnie zdeterminowany, to im bardziej zależy na zwycięstwie, jeśli patrząc pod kątem punktów, ale nam będzie zależeć dużo bardziej, jeśli chodzi o to, co mamy do udowodnienia w ostatnich meczach. Ja wierzę, że był to tylko przypadek i na pewno w sobotę pokażemy, na co nas stać.